To jest trzecie zwycięstwo w tym sezonie drużyny. Czy daje to Wam nadzieję na kolejne zwycięstwo?
Znaczy, no jak wiadomo, gra się po to, żeby wygrywać. No my w każdym meczu wkładamy serce, każdy chce po prostu z nas walczyć o zwycięstwo, to się na razie udaje. No mam nadzieję, że tą pasę będziemy podtrzymywać dalej i będziemy zwyciężać w kolejnych meczach.
Drużyna Turowa prowadziła w każdej kwarcie. Co było Waszym najistotniejszym elementem w dzisiejszej grze?
Znaczy nie, no graliśmy po prostu swoją koszykówkę, nie daliśmy się Anwilowi rozkręcić i graliśmy to, co można powiedzieć, że trener dobrze do tego spotkania przygotował. No, straciliśmy 60, trochę ponad 60 punktów, także to jest naprawdę dobry wyczyn, no i cieszymy się z tego i gramy dalej.
Gracie w lidze VTB, a także w Tauron Basket Lidze. No i rozegraliście mecz w poniedziałek i dzisiaj graliście w piątek. Czy 3 dni to jest wystarczający czas, żeby zregenerować swoje siły?
Tak, no na pewno, no to mieliśmy dużo czasu, mieliśmy jeden dzień wolnego, także bardzo dobrze zregenerowaliśmy siły, co przez co było widać na boisku, że każdy z nas dawał z siebie wszystko, grał na 100%, także dla nas to nie ma znaczenia, czy będziemy grać co 3 dni, czy co 2 dni, także będziemy na pewno w każdym meczu dawać siebie więcej niż 100%. Dziękuję.
Okay, so we have for you only two questions, okay?
Okay.
What were the strongest and the most weaknesses parts of your game today?
When we played as a team and moved the ball, we got shots that we wanted. We made shots, and we were a better team. But when we played, when we didn't do that, it exposed us.
Okay. So what was the turning point that you felt that you won't win this game today?
I never felt like that. Probably when 3 minutes to go with us down 18, 20 points, all right. <laughs> But besides that, I didn't feel that we were out of the game. I just felt like we just need to share the ball more.
Thank you so much.
All right.
I got my head checked by a jumbo jet. It wasn't easy.